Agrolinia wita Państwa serdecznie. Dzisiaj proponujemy. Co dalej z trzodą? Jaka jest opłacalność produkcji mięsa wieprzowego? Komu za ile sprzedawać tuczniki?
Natomiast dzisiaj do studia zaprosiliśmy pana Andrzeja Szota z Zakładów Mięsnych w Małaszewiczach. Z panem prezesem będzie rozmawiał Witold Czuksanow.
Nowoczesne technologie, nowoczesne wyposażenie, a sytuacja na rynku żywca nadal jest niewesoła.
Tak, wydaje mi się, że nadal występuje nadwyżka żywca wieprzowego, a świadczy o tym fakt, że jeśli cena agencyjna skupu wynosi w klasach najwyższych 3,20 zł za kilogram żywca, to my możemy poza tym skupem interwencyjnym kupić żywiec po 2,50 zł. Chcę tutaj dodać, że według informacji posiadanych przeze mnie limity na ten skup interwencyjny kończą się. Wydaje się, że jest to przedwczesne. Należałoby nadal kontynuować skup interwencyjny.
Zatem sytuacja jest o tyle groźna, że pieniądze na skup kończą się, pieniądze przyznane, a żywca nadal mamy w Polsce dużo.
Tak.
Nie możemy sami zjeść wieprzowiny własnej, próbujemy eksportować. Może do Rosji.
Jest to bardzo trudny temat. My byliśmy jednym z większych eksporterów na rynek Rosji i krajów Wspólnoty Niepodległych Państw. Wskaźnik eksportu w strukturze sprzedaży wynosił w 1997 roku aż 36% przed rosyjskim kryzysem i w 1998 zbliżał się do 40% i ten kryzys nam naprawdę dał mocno się we znaki.
Czyli to było przed rosyjskim kryzysem. Ale Rosja nadal kupuje mięso.
Rosja nadal kupuje mięso, Rosja potrzebuje mięsa, tylko z tym, że kupuje go na rynkach zachodnich.
Dlaczego tak się dzieje?
Głównie z powodów cenowych. Unia dopłaca do eksportu mięsa na rynki wszelkie, ale głównie na rynki wschodnie, po prostu państwowe pieniądze. My natomiast stosujemy różne półśrodki, bym to tak określił. W związku z tym jesteśmy niekonkurencyjni na rynkach wschodnich pod względem cen.
Ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego użył pan słowa półśrodki? Jaki ten system dopłat u nas obowiązuje?
Jest to dość skomplikowany system polegający na tym, że eksporterzy mają prawo zakupić w Agencji Rynku Rolnego półtusze wieprzowe mrożone po złoty 80 za 1 kilogram. Jest to niska cena. Przypomnę, że agencja kupuje takie same półtusze w chwili obecnej najwyższych klas po 4,16 zł.
My mamy obowiązek półtusze kupione po tak niskich cenach wyeksportować jako półtusze w formie półtusz, albo też w formie przetworzonej w proporcji 120 kg wyrobu za 100 kg półtusz.
Strasznie to skomplikowane. Wydaje się, że trzeba to po prostu uprościć.
Wydaje mi się, że po prostu trzeba określić wysokość dopłaty do kilograma przetworzonego mięsa. Będzie to prostsze, porównywalne z tym, co dzieje się w Unii Europejskiej.
Może na temat eksportu jeszcze za chwilę. Proszę teraz odbierać telefon od widzów.
Bardzo proszę.
Numer do programu 826 52 71. A może problemem w naszym eksporcie do Rosji jest jakość mięsa?
Może nie zupełnie tak, choć sytuacja jest dziwna, dlatego że wiadomo, na tamtym rynku bardzo popularny jest tłuszcz, zwłaszcza słonina, jak najgrubsza oczywiście.
Dam pana przewodniczącego do telefonu, to po prostu zaraz pan nawiąże kontakt. Proszę bardzo. Tak, słucham Agrolinia.
Natomiast w momencie, kiedy próbujemy sprzedawać półtusze wieprzowe, wówczas oni konkretnie bardzo proszą o półtusze najwyższej jakości, czyli w tych pierwszych trzech klasach E,
No już rozwiązany jest konkurs, już była szybsza jedna z pań. Ale spytam z ciekawości, wie pani, jaka odpowiedź jest? Nie. Nie, nie, nie.
Czyli słonina osobno, a
U i R.
Dziękuję pani za telefon.
półtusze, ale najwyższej jakości.
Do widzenia.
Tak jest. W związku z tym, że eksport tłuszczu nie jest wielkim interesem, zachęcałbym jednak wszystkich rolników do starań, aby poprawić jakość naszych świń, aby świnki miały jak najwyższą mięsność.
Agrolinia, słucham?
A zatem może nasze mięso, nasze wyroby sprzedawać na zachodzie, w Unii Europejskiej.
Już rozwiązane, już jest rozwiązane, tak. A ciekawa jestem, jaką pani by dała odpowiedź?
Jest to na pewno trudniejsze niż eksport na rynki wschodnie, jednakże to trzeba robić.
Tak, tak.
Z tego co wiem, państwu się to udaje.
No to tak, tak, ale już w przyszłym roku zapraszamy za tydzień, żeby równie jakieś ładne, ładne pytanko.
Nam się to udało. My sprzedajemy na rynki Unii Europejskiej, zwłaszcza do Włoch, ale do innych państw również, mięso wołowe i szynki gotowane, które noszą specyficzną nazwę prosciutto cotto.
Dziękuję, do widzenia.
I to tak się złożyło, że zamarł eksport na rynki wschodnie, natomiast rozpoczęliśmy eksport na rynki Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych również szynkę
Tak, ale już niestety jest rozwiązane, ale pytam z ciekawości po prostu jaką? Tak? Słucham pana?
Gotowaną. A co na temat sprzedaży w Polsce?
gotową.
Tak, tylko że już konkurs jest rozwiązany.
W międzyczasie zmieniliśmy strukturę kapitałową. Działamy w bardzo prężnej, dynamicznie rozwijającej się grupie Kuchnia Polska Dom
Nie. Nie, nie ma, nie ma.
A jaki jest cel
Inwestycyjny.
Ja również dziękuję, do widzenia.
działania tej grupy?
Przede wszystkim polski produkt na polski rynek, stąd też w naszej strategii sprzedaży czynimy wszystko, aby zwiększyć sprzedaż na rynku krajowym.
Słucham, do widzenia. Dzień dobry.
Doświadczenie nas uczy, że jest to jednak najbezpieczniejsze.
I jakie działania podejmujecie?
Aha, ale już rozwiązany jest konkurs. Tak. Zapytam.
Wszechstronne, trudno tutaj w jednym zdaniu to określić.
Tak. <laughs> Tak, tak. Odrobinkę, bo to jest błyskawiczny konkurs, jak sama nazwa mówi.
W każdym bądź razie chcemy wykorzystać fakt, że jesteśmy nowoczesnym zakładem.
Dziękuję również, do widzenia.
O bardzo wysokim standardzie higienicznym, że produkujemy wyroby ekologiczne i w związku z tym oferujemy klientom żywność smaczną, równocześnie bardzo bezpieczną zdrowotnie.
Wydaje mi się, że to chyba jest najlepsza metoda na sprzedaż mięsa. Po prostu produkować wyroby dobrej jakości i po przystępnych cenach.
Tylko takie wyroby na tym trudnym rynku polskim można sprzedawać.
Zachęcam Pana jeszcze do odbierania telefonów od naszych widzów.
Oczywiście.
Państwa o telefony do naszego gościa numer 826 52 71.
Dziękujemy, do zobaczenia za tydzień.